Chwileczkę. Panią trener poprosimy, panią Magdę, panią Magdę Śliwę. Zapraszamy tutaj do nas, moi drodzy, ogromne brawa. Magda Śliwa wraca do Dąbrowy Górniczej. Podziękowania za te wszystkie lata gry, również w Dąbrowie Górniczej, za te wspólne sukcesy, e, które mieliśmy okazję święcić również z Magdą. No a z drugiej strony, moi drodzy, to także e, przywitanie e, naszej wspaniałej zawodniczki, a dziś już trenerki, która tutaj będzie z nami wspólnie współpracować przez ten najbliższy sezon, no a kto wie, może i przez długie, długie następne lata. Raz jeszcze serdecznie gratulujemy Magdzie i cieszymy się, że znów jest.